Między Jarotami a Nagórkami będzie centrum handlowe. Tak zdecydowali radni miasta podczas sesji nadzwyczajnej, która odbyła się osiemnastego sierpnia. Na tym dziewięćdziesięciopięciohektarowym terenie miałby powstać między innymi właśnie centrum handlowe, zabudowa rodzinna, zajezdnia autobusowa, która jest częścią projektu tramwajowego. Jak stwierdził prezydent Piotr Grzymowicz, realizacja planu jest potrzebna, bo inwestycja to też nowe miejsca pracy.
Tak, oczywiście każda inwestycja nowa na pewno zarówno na etapie jej realizacji, jak i potem już użytkowania przynosi nowe miejsca pracy. Pozwala również rozwijać się gospodarczo naszym przedsiębiorcom, naszemu miastu, pozwala uzyskiwać większe podatki. Poza tym weźmy pod uwagę to, że mamy ogrom potrzeb, ogrom oczekiwań.
Oczekiwania są duże, bo plan rozpatrywany jest od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Teren należy do prywatnego inwestora. Gdyby uchwała w sprawie zagospodarowania terenu między Jarotami a Nagórkami była odwlekana w nieskończoność, to inwestor mógłby zażądać od miasta odszkodowania.
Dzisiaj, gdybyśmy inaczej postąpili, to my mieszkańcy musielibyśmy odkupić ten grunt, a właściwie albo zapłacić odszkodowanie za ten grunt przedsiębiorcy. A była to decyzja podjęta w dziewięćdziesiątym siódmym roku podczas sprzedaży miejskiej spółki Pudis.
Na pewno każdy plan przynosi pewne korzyści, bo reguluje pewną strefę. No tak jak widzimy, no ten teren między Nagórkami a Jarotami jest bardzo zaniedbany i jeżeli ten plan zostanie uchwalony, to na pewno te tereny zielone będą musiały być zagospodarowane w sposób odpowiedni.
I po długich debatach nad projektem uchwały o zagospodarowaniu terenu między Jarotami a Nagórkami radni zdecydowali, że kolejne nieużytki znikną z krajobrazu Olsztyna. Uchwała przeszła większością głosów. Zagłosowało jedenastu radnych, przeciw osiem, a jeden wstrzymał się.